Cześć, ja jestem Nikola, witam Cię na moim kanale Trenuj dla zdrowia z trener Nicolą i dzisiaj zajmiemy się nową serią na moim kanale, czyli Jak zrobić. Drugie ćwiczenie z naszego oryginalnego orderu na macie, czyli Roll Up. Roll Up jest bardzo fajnym ćwiczeniem, mocno wydłuża, wyciąga nam tą tylną taśmę. Ja bardzo lubię go też ze względu na tą różnorodność, którą możemy z niego robić. To nie jest tak, że ja potrzebuję modyfikacji, ja mogę robić wersję wyłącznie oryginalną, klasyczną i bez niczego, ale fajne jest to, że to ćwiczenie naprawdę na wiele sposobów można się bawić. I jak zobaczysz w późniejszych filmach, niestety wiele ćwiczeń nam na to nie pozwala. Roll Up jest ogólnie ciężkim ćwiczeniem, jeśli chodzi właśnie o oryginalną jego wersję, dlatego jeśli dopiero zaczynasz, to tym bardziej polecam Ci obejrzenie tego filmu do końca, ponieważ zobaczysz w nim kilka takich modyfikacji, które nadadzą się również dla osób początkujących, a jeśli chodzi o tą typową, oryginalną wersję, to pokażę Ci trzy, chyba trzy tipy, które pomogą Ci lepiej wyjść do tego ćwiczenia, no i oczywiście Cię wzmocnią. Zapraszam na matę.
Jeśli chodzi o roll-up, to do niego możemy jak najbardziej wejść z setki, zwłaszcza jeśli robimy tą kolejność z orderu. Po setce rozkładasz się na matę, następnie broda do mostka, fleksy, wychodzisz całkowicie w przód do skłonu i na ładnej puencie wracasz z powrotem rolowaniem kręg po kręgu w tył na matę. Z roll-upa bardzo fajnie i płynnie można przejść do następnego pilatesowego ćwiczenia, czyli do rollovera. W rolloverze ręce mamy po prostu wzdłuż tułowia, więc rolując się w tył, przekładamy ręce i wyciągamy nogi za głowę. Jeśli chodzi o klasyczny roll-up na macie, to chodzi tutaj głównie o to, żeby wyciągnąć naszą tylną taśmę w momencie, kiedy jesteśmy właśnie na dole w tym skłonie. Mamy mocny round, wyciągamy się na fleksie do przodu, a rolowaniem na puencie wydłużamy przednią taśmę. Mamy wtedy mocną puentę, więc wydłużenie całych nóg z przodu, od piszczeli przez uda. Wzmacniamy przy okazji nasz brzuch. Jeśli chodzi o roll-up, to bardzo fajnie można nim działać również z modyfikacjami łatwiejszymi, jak i trudniejszymi. Jeśli chodzi o łatwiejszą wersję, to mamy half roll-up, czyli wersja na ugiętych kolanach. Tutaj kolana są mniej więcej na szerokość bioder. Zaczynamy się wyciągać do przodu. Tutaj musisz sobie sprawdzić, jaka odległość dla Ciebie stóp od pośladków jest najlepsza, ponieważ każdy z nas ma inną proporcję ciała, więc tutaj nie ma jednej konkretnej wersji. Chodzi również o to, aby po prostu bez problemu wstać.
Jeśli chodzi o następną modyfikację, ja ją na przykład bardzo lubię, to jest już pierwsza asymetryczna modyfikacja, jest troszkę trudniejsza, czyli zakładasz nogę na nogę i w tej pozycji rolujesz się do przodu, jak i do tyłu. Tutaj ponownie mamy pracę stóp, czyli jest ta puenta flex. Upewnij się, że nogi są idealnie na środku, żeby one nie były bardziej z prawej czy z lewej, tylko centralnie na środku. Mamy wtedy pracę bardziej jednej strony niż drugiej. Kolejna wersja, która jest cięższa, to z jedną nogą wyżej. Oczywiście wchodząc do skłonu w przód, ta noga będzie iść również do dołu, ale kolejna bardzo fajna wersja przy okazji wzmacniająca nam biodra. Kolejna wersja jest na każdy poziom, jest to pilates stojąc, czyli stajesz sobie stopy razem, pięty razem i wydłużasz się do dołu, a następnie rośniesz powoli kręg po kręgu do góry. Jest to tak naprawdę wersja dla każdego. Ja bardzo często praktykuję ją na samym początku treningu, aby w ogóle wejść do leżenia na macie. A tutaj mam dla Ciebie jeszcze obiecane dwa tipy. Pierwszy to po prostu podpierasz się od tyłu w momencie, kiedy masz słabszy brzuch, a druga wersja, robisz taki zamach w powietrzu, aby skrócić dystans. Przećwiczmy to teraz razem, czyli połóż się na matę, wydłuż się, ręce z tyłu, puenta z przodu, następnie